Oj, chyba nie jest zbyt pewny siebie. Gol bez problemu.
Fantastyczny strzał.
Następny będzie strzelał Cristiano Ronaldo. No i do strzału przygotowuje się Lionel Messi.
Trafia!
Piłka wpada do siatki. Wyraźnie brakuje mu pewności siebie. Do oddania strzału przygotowuje się Xavi. Pewny strzał.
Nie zawahał się, uderzył bezbłędnie.
Losy tego spotkania zależą od tego rzutu karnego. Nieprawdopodobne! Nie strzelił!
Nie wytrzymał presji, co za pech!
Bardzo ciekawy mecz, sporo sytuacji bramkowych.
Tak, myślę, Darek, że rzeczywiście to widowisko mogło się podobać.
Mecz komentowali dla Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski. Dziękujemy i do usłyszenia.